Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym zająć się upgrade'em takiej oto maszynki Markteka, Marpol, Marktech. Na pewno docelowo będzie do wymiany ten silnik, który jest moim zdaniem zdecydowanie za słaby, natomiast cała konstrukcja naprawdę robi całkiem pozytywne wrażenie. Urządzenie jest ciężkie, swoje waży, żeliwny blat. Ale też co mi się nie podoba, to nogi od tego urządzenia. A dokładnie mówiąc to, że są skręcane na śruby, dlatego zespawamy to i, moi drodzy, dołożymy do tego dodatkowo kółeczka. Kółeczka warto na początek jakoś przeczyścić, bo jak słyszycie, chrupią. Niektóre się trochę tną, niektóre się trochę nie tną. Dosyć porządne kółeczka, na giełdzie mi się udało kupić. Trzeba coś z nimi zrobić, więc wrzucamy je na początek do myjki ultradźwiękowej, do płynu czyszczącego. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No to co? Włączamy naszą myjkę. No i co? Udowodniłem sobie dalej, że nie potrafię w MMA. Spawałem sobie elektrodą, starą spawarką swoją. No i te spawy są tragiczne, jak porównuję do swoich migomatowych, ale to akurat jest, to ma po prostu wytrzymywać, nie ma być ładne i jakichś obciążeń tutaj nie będzie żadnych. Więc zrobiłem taką ramę od spodu i do niej przymocuję te nóżki. Rama po pierwsze usztywni tą całą konstrukcję, która jest dosyć licha, z cienkościennych profili. Ja dałem tutaj troszeczkę grubsze profile. Idę zobaczyć, jak tam kółeczka czy się wymyły. Wyciągamy. Zobaczymy. Teraz trzeba będzie to na pewno przedmuchać porządnie, a następnie przesmarować to. Kurczę, jakie ładne się porobiły. Coś tam jeszcze chrupie słychać. Wiadomo, że to nie wypadnie nam ten piasek. Ale kółeczka fajnie odnowione. Jak nówki sztuki. Powiem wam tak. Kółeczka są po myjce, co widzieliście. Teraz tak o, wlałem tam Bernera, tudzież inny zmywacz do hamulcy. Do tego brałem pistolet i sprężone powietrze wciskałem tutaj między łożyska i od tej strony. Później zrobiłem to kilka razy. Na sam koniec nalałem tam tego rozpuszczalnika Bernera i pod odpowiednim kątem psikając pistoletem, takim mniej więcej kątem, rozpędzałem to do dosyć dużych prędkości, żeby tam ten cały syf powypadał. I powiem wam, że teraz, zobaczcie, Jednym paluszkiem nic się nie tnie. Można powiedzieć, że kółeczko jest zregenerowane. Muszę zrobić tak z pozostałymi, a na koniec położę na to, w sensie nasmaruję to jakimś bernerkiem. Oczywiście należy też pamiętać o tym. Tutaj akurat też chodzi to. O, proszę. Bardzo ładnie. Także kółeczka do zregenerowania jak najbardziej. Kółeczka są zamocowane. Jak widać, chodzą bardzo dobrze. Teraz, moi drodzy, co? Aha, jak ja je zrobiłem? Pierw sobie spawałem te profile, a następnie do nich, tutaj są ścinki, dospawałem pionowo po prostu. Można powiedzieć, że pręt gwintowany powinien tu być, ale nie miałem prętu gwintowanego pod ręką, więc po prostu poszły takie śruby. I po prostu je później ściąłem. Dałem podkładki, tutaj dzięki Szymkowi, podkładki samokontrujące, bo takie miałem, plus zwykła podkładka i kółeczka się trzymają. Fajne te kółka są, bo mają blokady, moi drodzy. I oprócz tego, że jest blokada samego kółka, jak widzicie, tutaj, i ona działa mocno, to w tych kółeczkach blokada przechyłu jest tak. Patrzcie, teraz wcisnę to do góry, tak? To wciskam do góry i patrzcie, co tu się dzieje. W zębatkę wchodzi, jedna w drugą, patrzcie. Ciach. I w tym momencie kółko jest zablokowane poprzez to. I na boki też się nie będzie ruszało, bo się ładnie zakleszczyło. Także system blokowania jest bardzo fajny w tym. No i taki stelaż, moi drodzy, to ja rozumiem. Bardzo leciutko mogę sobie tym jeździć. No to jest krzywo, akurat to przed chwilą widzicie, że jedno kółko jest w powietrzu, ale nic się nie zacina, elegancko jeździ. Kółeczka chodzą bardzo dobrze, łatwo je się, tak jak wcześniej mówiłem, blokuje. I teraz akurat w tą stronę to się je źle blokuje. No i teraz dopiero ta rama ma jakiś sens. To jest oczywiście przykręcone tutaj. Od góry pójdą motylki docelowo. No. I to jest upgrade takiej ramy do takiego wózka. I to nie jest stricte nawet do tego wózka, tylko dużo maszyn ma tego rodzaju właśnie wózki i można je właśnie w taki sposób zupgrade'ować. Po pierwsze, żeby to miało jakąś wytrzymałość. Na tym można sobie teraz usiąść, stanąć, cokolwiek. Maszyna chodzi. Teraz się muszę wziąć za wyregulowanie maszyny, bo po pierwsze pasek jest, powinien być troszeczkę do tyłu cofnięty. Za duże luzy mamy tutaj na łożyskach. Tylnie łożysko znowu się dotyka, a nie powinno dotykać. O, widzicie? Tylne łożysko. Tu nie powinno dotykać, powinno być tam troszeczkę luzu. Można na kartkę papieru ustawiać. Taka odległość, jak nie macie szczelinomierza, powinna być ok przy ustawianiu waszego pasa.
I na dole z jakiejś podbitki, która mi została, zrobiłem sobie dwie półeczki, na których pokładałem sobie jakieś lakiery, przykładnice, jakieś przymiary kątowe, przymiar japoński, gwoździarkę, trochę sztyftów, wyżej dłuta, miarka, jakieś po prostu pierdoły, miernik wilgotności. I tak to się całe prezentuje.
No, taki odcinek. Jak Wam się podobało, łapkę w górę, zasubskrybujcie. A czasami takie proste majsterkowanie też będzie wlatywało.